Cześć, jestem Paweł, pracuję w firmie Konsport od 6 lat. Zajmuję się obsługą laserów światłowodowych. Na wyposażeniu mamy trzy lasery pracujące w technologii 2D i 3D. Laser 3D wykonuje otwory technologiczne i docina profil na żądaną długość. Głównie otwory pod zawiasy i szlice na zamek. Laser 2D wykonuje otwory do profili wcześniej uciętych przez piłę oraz akcesoria. Codziennie laser wykonuje około 5000 otworów oraz innych akcesorii.
Dzień dobry, mam na imię Marcin, pracuję w firmie Konsport w dziale spawalnia. Pracuję na stanowisku obsługa piły. Na tym stanowisku pracuję od 3 lat. Metalowy profil jest cięty zgodnie z kartą technologiczną produktu pod odpowiednim kątem. Następnie przekazywany dalej do spawaczy. Wycinamy profil na wymiar z zachowaniem odpowiednich kątów. Ułatwia to znacząco pracę spawaczy i przyspiesza proces realizacji zamówień. Dziennie na stanowisku piły wycinamy około 2000 profili. W ubiegłym roku zebraliśmy środki na schronisko dla zwierząt. W tym roku możemy zrobić o wiele więcej.
Witam, nazywam się Piotrek, pracuję w firmie Konsport na dziale spawalni. Zajmujemy się spawaniem.
Cześć, mam na imię Marcin, pracuję w firmie Konsport na dziale spawalniczym. Spawamy metodą MAG, czyli elektrodą topliwą w osłonie gazów aktywnych.
Pracujemy w dwuosobowych zespołach, co znacznie przyspiesza nam procesy produkcyjne oraz same spawanie.
Spawamy elementy bram i furtek. Potem produkty trafiają na lakiernię oraz magazyn. Zebrane w ubiegłym roku środki pozwoliły nam na zakup karmy dla zwierząt.
W tym roku chcielibyśmy zrobić znacznie więcej.
Witam serdecznie wszystkich, jestem Adam, od 2 lat pracuję w hali wyrobów drobnych Konsport. Obsługuję laser światłowodowy, robota spawalniczego oraz maszyny do walcowania blachy.
Laser wycina otwory pod obejmy i zawiasy. Następnie robot spawalniczy spawa wszystkie te elementy. Obejmy trafiają dalej do śrutowni, a potem do malowania. Walcarka ma 10 metrów długości. Wałki profilują odpowiedni kształt, tak aby na końcu maszyny odebrać odpowiedni słupek. Słupki walcujemy z blachy ocynkowanej, dzięki czemu lepiej znoszą warunki atmosferyczne. Posiadamy również dwie zaginarki do blachy, mogącą wygiąć blachę nawet o grubości 4 mm. Wykorzystujemy je do produkcji ceowników, ale również do bardziej skomplikowanych form, takich jak słupki EQ.
Życzę Wam wszystkim zdrowych i bezpiecznych świąt.
Wesołych świąt!
Wszystkiego dobrego!
Wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Trzymajcie się ciepło i bądźcie zdrowi.